Siemaneczko, w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R2D2. Dzisiaj mamy na warsztacie egzemplarz numer 28, więc do dzieła. A w egzemplarzu była płytka, było łożysko, zestaw śrubek. Śrubki jak na razie zapewne można odłożyć. A będzie potrzebna stopa dokładniej. Proszę bardzo. I montaż tutaj naprawdę jest banalny, bo wystarczy położyć łożysko, na to umieścić płytkę w odpowiednich miejscach i teraz płytkę wystarczy dokręcić. I część jest zmontowana. I prawa noga prawie nabiera swoich kształtów, ale może przyłożę wszystkie elementy, jak to powinno wyglądać, bo przyszły duże śrubki dzisiaj, takie długie, więc chyba w następnych egzemplarzach będzie całkowite montowanie tej stopy, więc może szybka przymiarka. A więc jeśli nie pomyliłem żadnej części, to noga się powinna prezentować w ten oto sposób. Przyznam, że no wielkościowo no dosyć spore to może być. Więc mam nadzieję, że to będzie się fajnie prezentować. A tymczasem ja się żegnam. Siemaneczko i do zobaczenia.